Tu mówi Paro z Międzynarodowego Stadionu Rekinów. Ten piękny sportowy obiekt został wybudowany w zaledwie jeden dzień przez ekipę budowlaną 1000 krabów. Brawo! Dobra robota! Na tym właśnie stadionie za chwilę rozegra się mecz pomiędzy Schalke Sharks i FC Turteloną. Będzie gorąco! Pięknie przyjął podanie. Podanie? Walbok! Shrek! Pięknie przyjął podanie! Walbok! Walbok! Gol! Gol, gol, gol! Mamy 1-0. Dobre podanie! Rolado! Precyzyjnie! Frajer, frajer! Halok! Do Wiertepa! Znak! Halok! Znak! Nec! Shrek! Halok! Pięknie przyjął podanie! Piękny rzut! A, dał się na Shrek! A, bramka! Jest bramka! Gol! Mamy 2-0. Pogoda dopisuje dobre warunki do gry. Rolado! Precyzyjnie podaje do Ulola! Znak! Pięknie przyjął podanie! Shrek! Walbok! Wiertep! Podanie do Neca! Shrek! Znak! Podanie? Podanie! A właśnie, pewnie nie wiecie, że napastnik żółwych Rolado obchodził niedawno 450. A! A! Gol! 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 Mamy 3-0. Banano! Może podać do Ulola! Podanie do Wiertefa! Shrek! Debro! Może podać do Banano? Pulol! Podanie do Neca! Lobem! Dobre podanie! Podanie? Nec! Shrek! Halok!
Balbok. Podanie! Banano! Nie karmić zwierząt! Przestańcie rzucać orzeszki! No tak, dobra połowa, szkoda tylko, że zawodnicy tak rzadko używają swoich specjalnych zdolności. Czy państwo też nie mogą się doczekać drugiej połowy? Przewrotka! Podanie? Pięknie przyjął podanie! Podanie? Szrek! Strzał! Gol! Gol, gol, gol! Mamy 4-0. O, musiało boleć. Podanie! Dobre podanie! Podanie! Halo! Strzał! Piękny rzut w prawo bramkarza! Podanie! Pulol! Rolado! Się wystawia! Rolado! Główka! Znak gra dziś warunkowo po tym, jak został zawieszony za zjadanie przeciwników. Bramkarz ma wspaniały refleks! Podanie! Balbok! Szrek! Balbok! Balbok! Gol, gol, gol! Mamy 5-0. Dobre zagranie! Pulol! Podanie! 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 Znak! Balbok! Dobre podanie! Pięknie przyjął podanie! Balbok! Balbok! Strzela! A kontra będzie! Kontra! Podanie do Haloka! Strzał! A, gol, gol, gol! Mamy 6-0.
Bana... To musiało boleć. Shrek. Balbok. Shrek. Balbok. Szelbo. Co? Sorry. Cóż za możliwości. Wiertew. Dobre podanie. Halok. Shrek. Halok. Nec. Pięknie przyjął podanie. Halok. Strzela! No i wygrali, kto by pomyślał.